Siemanko, witam wszystkich w kolejnej recenzji na kanale. Od razu szybkie ostrzeżenie, w dalszej części tego materiału znajdują się spoilery dotyczące Czarnej Pantery 2, Wakanda w moim sercu albo Czarnej Pantery Wakanda Forever, tak więc zostaliście ostrzeżeni. Ci, którzy tutaj zostali, to prawdopodobnie obejrzeli film i po prostu chcą usłyszeć ze szczegółami, co o nim sądzę. Czarna Pantera Wakanda Forever to ostatni film czwartej fazy projektów Marvela, tak więc zakończył znowu pewną taką małą epokę. No i powiem wam, że szybko im to idzie. Ale czy jest to dobre zakończenie? Uważam, że tak. Myślę, że jest to jeden z najlepszych, o ile nie najlepszy film czwartej fazy projektów Marvela. Tak więc zakończyli z mocnym przytupem. Ryan Coogler do tej pory w MCU wyreżyserował Czarną Panterę, Czarną Panterę 2 i będzie producentem do serialu Ironheart, czyli przygody Riri Williams, którą poznaliśmy w filmie Czarna Pantera 2. No więc ten gość jest odpowiednim reżyserem, ponieważ zaczynał i kończył w tym samym momencie, to znaczy on opowie całą tą historię i to jest dosyć ważne, aby to wszystko było spójne, aby reżyser miał jedną wizję. Tak więc Czarna Pantera 2 i 1 są bardzo podobne do siebie i to dobrze. Może najpierw zaczniemy od tego, że nie musicie raczej oglądać tej recenzji, bo nie będzie tutaj świecących klipów czy tak dalej. Gdzie niegdzie wrzucę jeden czy dwa klipy, ale raczej możecie sobie posłuchać. Druga sprawa jest taka, że najpierw zaczniemy od minusów, bo ten film też miał minusy, żaden film nie jest idealny, a później przejdziemy sobie do chwalenia tego filmu. Tak więc jednym z większych minusów tego filmu była jego długość. Film trwał 2 godziny 41 minut bodajże. Tak więc no to jest długość na poziomie Avengers. No ale okej, Ryan Coogler miał dużo roboty, dużo rzeczy do pokazania. Po pierwsze mieliśmy Riri Williams, mieliśmy całe królestwo Talocan, mieliśmy Val kolejny raz. Tak więc miał bardzo dużo wątków, które w sumie zgrabnie połączył w jedną całość, która trwa no niestety trochę za długo. Moim zdaniem, gdyby poucinał pewne wątki, na przykład ten pościg na początku filmu, to znaczy pościg, to była Okoye w samochodzie, Shuri na motorze i Riri Williams w swoim MK1 czy MK2, tak naprawdę tego nie wiemy. To trwało zbyt długo, a scena po prostu była niepotrzebna, była tylko efekciarska, okej, fajnie się ją oglądało, ale była za długa patrząc na cały film, który trwał no prawie 3 godziny, nieco ponad 2,5 godziny. Kolejną rzeczą, którą można byłoby usunąć, to niektóre sceny z Valentiną de Fontaine. Rozumiem, że MCU, Kevin Feige chce ją jakby wprowadzić jako następcę Nicka Fury'ego, ale tutaj było tego trochę za dużo. Oczywiście wszystkie sceny fajnie, tak jak powiedziałem, się splotły ze sobą, ale gdyby ich nie było, pomyślcie sobie sami, gdyby ich nie było, to czy ten film oglądałoby się inaczej? Wydaje mi się, że nie. Tak więc były po prostu zbędne. To był dodatek po prostu. Kolejne sceny, które moim zdaniem były niepotrzebne, to Riri Williams. To znaczy były potrzebne, no bo musieliśmy ją poznać, ale ich było zdecydowanie za dużo. Na przykład scena z rekrutacją Riri Williams. No bez sensu moim zdaniem trochę. Fakt, była zabawna i miała na celu tak rozluźnić trochę atmosferę, no ale też trwała i trwała i trwała. I bez tych wszystkich scen ten film byłby krótszy o jakieś 15 minut i na pewno przez to oglądałoby się go znacznie lepiej, bo tempo byłoby znacznie wyższe i cały czas widz byłby trzymany w napięciu, a tak, no to trochę się dłużył momentami. Tak więc to jest jeden z zarzutów. Drugi zarzut to praca kamery, na początku szczególnie, przy scenach walki. I tutaj mówię o walce Okoye z Atumą na moście właśnie, na tej jednej, jest to część sceny, która tak naprawdę nie była potrzebna i tam było cięcie za cięciem, co sekundę było cięcie i to, wiecie co, no dezorientowało mnie przynajmniej. Mogłoby to być pokazane z szerokiego kąta, tak aby pokazać całą walkę bez zbędnych cięć. I takie coś jak w serii filmów John Wick. Jeżeli zwrócicie sobie uwagę na sceny akcji w Johnie Wicku, a sceny akcji w, no nie wiem, na przykład w Thorze 1, walka Thora i Lokiego, czy ogólnie w MCU, to zobaczycie ilość cięć. Z tego co pamiętam, walka Thora i Lokiego to chyba z 30 cięć, a w Johnie Wicku może są z 3, 4, maksymalnie 5, a już na pewno mniej niż 10. I to się znacznie lepiej ogląda. Także to jest drugi zarzut. Kolejny zarzut to CGI w niektórych momentach. Na przykład, kiedy Namor zaatakował po raz pierwszy Wakandę, przyszedł z takim ostrzeżeniem, gdzie tam zaatakował M'Baku, jednym strzałem go po prostu <laughs> pokonał, to było mega epickie. Tam było widać, że jest to nagrywane w studio, że jest to nagrywane na niebieskim albo zielonym ekranie i to było widać. W scenie, kiedy M'Baku stoi z resztą Jabari na moście, w tle widać Wakandę i ta Wakanda To jest ewidentnie zielony ekran. Tak samo sceny z Riri Williams, która nosi kostium. Tam też było widać, że jej głowa jest po prostu wklejona w ten kostium i to było tak chamsko widać, że masakra. Ale to tylko w kilku momentach, dosłownie łącznie może przez minutę albo dwie. Generalnie efekty specjalne w tym filmie były naprawdę spoko, przyjemnie się to oglądało, no ale tutaj od razu was ostrzegam, nie oglądajcie tego na telewizorze, nieważne jak dobrym, nieważne jak wielkim, a tym bardziej nie oglądajcie tego nagrywane jakimś kotletem schabowym, bo ten film trzeba obejrzeć w kinie, a najlepiej na IMAX, bo wtedy są jeszcze lepsze wrażenia. I ja tu od razu wam powiem, nie oglądałem na IMAXie, tylko zwyczajny seans. Także to są wszystkie zarzuty, które tak naprawdę mam do tego filmu, a teraz przejdźmy do chwalenia tego filmu, bo jest naprawdę co chwalić. Po pierwsze, no zacznijmy może od efektów specjalnych, które w pewnych momentach były słabe, ale głównie były naprawdę świetne. Szczególnie w Talocan. Te sceny były naprawdę ciężkie do nakręcenia, do nagrania i w ogóle do realizacji. W wywiadach aktorzy mówili, że tak naprawdę to było dla nich coś nowego, nagrywanie w wodzie, musieli się do tego przyzwyczaić. No i wygląda na to, że wyszło im całkiem nieźle, że przyzwyczaili się do tej wody i wszystkie sceny w Talocan były naprawdę zrobione świetnie. W ogóle sceny z Talokanami, Talokańczykami, nie wiem jak to się odmienia, w sumie to nieważne, były naprawdę świetnie. Ich design jest mega dobrze zrobiony. I tutaj w komiksach wydawnictwa Marvel, czy istnieje Talocan? No tutaj jest kwestia sporna, bo tak naprawdę Talocan, to znaczy Atlantyda została zmieniona na Talocan, aby nie przypominała Atlantydy i Aquamana z DC Universe. Tak więc to jest taki dziwny zabieg. Myślę, że był niepotrzebny, ale wiadomo dlaczego to zrobili, bo Kevin Feige i Studio Marvel chcieli przenieść jakby Talocan czy Atlantydę bliżej Meksyku, aby zmienić trochę ich kulturę. Zostając chwilę przy Talocan, Ryan Coogler miał naprawdę ciężkie zadanie, aby pokazać cały nowy świat. I powiem wam, że gdyby usunął sceny z Riri Williams i te, które powiedziałem, i skupił się bardziej na Talocan, to wyszłoby moim zdaniem przynajmniej na dobre. Wyszłoby znacznie lepiej, bo wydaje mi się, że trochę za mało ekspozycji dostało całe to Talocan i Namor. Oczywiście wystarczająco, no bo wychodząc z seansu wiedziałem, kim jest Namor, wiedziałem, kim jest jakby Talocan, czym jest Talocan. Znałem jego historię, ale moim zdaniem było to troszeczkę pospieszone i gdyby te sceny, które na początku powiedziałem, zostały usunięte i zamienione na więcej ekspozycji Talocan, byłbym po prostu szczęśliwszy. Nie wiem, czy też macie takie wrażenie. Kolejna sprawa, która mi się naprawdę bardzo podobała, to to, że nie było tam zbyt dużo żartów. Porównajcie sobie Thor 4 do Czarnej Pantery 2. Ja wiem, że to tak w sumie dwa różne filmy i tak naprawdę zostały nagrane z dwóch różnych powodów, ale jest to ta sama rodzina MCU. No i tak, Thor 4 to jeden wielki żart. Tam żart jest jeden, żart goni żart, a w Czarnej Panterze 2 tak nie było. Wszystko było stonowane i bardzo dobrze. Studio Marvel potrzebuje takich poważniejszych filmów, bo nie ma ich zbyt wiele w MCU. Oprócz może Infinity War i Endgame z tych ostatnich. Może jeszcze Shang-Chi. Reszta to takie, wiecie. W każdym razie tutaj było ciężkie zadanie. Ryan Coogler miał za zadanie uhonorować śmierć Chadwicka Bosemana. No i wiecie, no jak się do tego zabrać? Pierwszy akt pokazał nam, że T'Challa jest chory. No oczywiście nie pokazali go, bo aktora nie ma już wśród nas. Tak więc moim zdaniem to zostało pokazane dobrze, wymyślono to na całkiem przyzwoitym poziomie, tak aby nikogo nie urazić i tak dalej, ale chyba zrobili to za szybko. Mogli najpierw opowiedzieć, co się stało z T'Challą, pokazać może jakieś przebitki nieużyte w pierwszym filmie i tak dalej, mimo że była taka retrospekcja do Czarnej Pantery 1, do Endgame, Infinity War i tak dalej, chociaż nie wiem, czy była do Endgame, ale na pewno do Czarnej Pantery 1. I tego mi brakowało. Tak dosłownie 3, 4, 5 minut więcej na temat tego, co się tak naprawdę stało z Czarną Panterą i T'Challą, a nie powiedzieli tylko, że no, król jest chory, o, król nie żyje i tyle. Tak więc moim zdaniem to było trochę za krótko, ale zrobili to z takim dobrym smakiem. No i reszta filmu jakby nie była przepełniona żartami. Oczywiście były żarty, tak jak to musi być w filmie MCU, ale były one całkiem, całkiem dobre. W walce na końcu Namor i Czarna Pantera, czyli Shuri. No oczywiście wszyscy wiedzieliśmy, że Shuri stanie się Czarną Panterą. Ja do końca chciałem wierzyć, że Shuri zostanie jednak królową po śmierci królowej, a nową Czarną Panterą zostanie Nakia. No ale blisko w sumie byłem. Scenę po napisach objaśnię w osobnym materiale, bo jest o czym gadać. Na końcu filmu w finałowej walce była taka scena, gdzie Namor się schyla, unika ciosu A ja myślałem, że on się potknął, a Czarna Pantera Shuri na niego skoczyła i wiecie, ominęła go, jak w kreskówkach. I wtedy tylko ja i moja dziewczyna parsknęliśmy na głos śmiechem. <laughs> To było takie dziwne, ale wydawało mi się, że to jest... Nie wiem, co to było tak naprawdę. Nie wiem, czy to było potknięcie się, czy to był unik, ale to było tak zabawne, że na głos parsknąłem śmiechem. Mam nadzieję, że byłeś na tym samym seansie i będziesz mógł mi napisać w komentarzu, że tak, że słyszałeś tego dziwaka, który zaczął się śmiać na głos w finałowej walce. Także takie właśnie żarty były. Przynajmniej dla mnie to było takie zabawne. Kolejna rzecz to kostiumy. Kostiumy były naprawdę bardzo dobre. Myślę, że Czarna Pantera 2 dostanie za to Oscara, bo naprawdę zasłużyła. Jak nie, no to przynajmniej ja daję mu Oscara, proszę. Marvel, masz Oscara ode mnie. Za kostiumy. Były naprawdę świetne, tak jak zresztą w pierwszej części. Bardzo wymyślne, bardzo takie pasujące do Wakandy. Ale w niektórych momentach były na przykład przekombinowane. Kostium Riri Williams MK1, no to było po prostu jak jakaś zabawka z Lego. Kostium, który zbudowała Shuri Midnight Angel, po prostu moim zdaniem były mega przekombinowane, wyglądały spoko i tak dalej, ale na obrazku po prostu wyglądały dla mnie zabawnie, śmiesznie, żeby nie powiedzieć. Kolejna rzecz, która mi się podobała, to fantastyczna wręcz muzyka, genialna muzyka i to jest powód, na który powinniście na ten film pójść do kina, a nie oglądać go na jakimś telewizorku, nawet jakby był 8K albo Sony A80K, nie warto, idźcie na to do kina, doznania dźwiękowe są po prostu fantastyczne. Muzyka w tym filmie, i nie mówię o piosenki, bo piosenka Rihanny do tego filmu, która była grana na końcu filmu, była po prostu tragiczna, nie lubię tej piosenki, nie wiem dlaczego, kojarzy mi się, jak ją słyszę, to od razu chce mi się spać. Oczywiście ty możesz mieć inne zdanie, to jest tylko moje zdanie, nienawidzę tej piosenki, nie wiem dlaczego, to znaczy, no wiem dlaczego, no ale nie będę się rozpowiadał na ten temat. Muzyka, chodzi mi tutaj o udźwiękowienie, było przegenialne. Efekty dźwiękowe po prostu wgniatały w fotel i teraz ja byłem na zwykłym seansie, a wyobraźcie sobie na jakiś ScreenX albo IMAX, gdzie udźwiękowienie jest jeszcze lepsze. To musi być po prostu fantastyczne doznanie. Dajcie mi znać, jeżeli byłeś na ScreenX, IMAX czy na takich, powiedzmy, lepszych wyświetleniach Wakandy Forever, czy dźwięk wgniótł cię w fotel. No po prostu według mnie to aż teraz mam ciary. Nie będę już oceniał filmu, raczej w każdej recenzji nie będę oceniał tego filmu, bo ocena jest zbędna moim zdaniem. Wy doskonale potraficie sobie wyrobić opinię na temat danego produktu, tak więc moja ocena jest zbędna, ale powiem wam, że jest to jeden z lepszych filmów MCU, jeden z lepszych filmów nie Czarnej Pantery, no tak, okej, najlepszy film o przygodach Czarnej Pantery, jeden z lepszych filmów czwartej fazy studia Marvel. No i co? Jeżeli ten materiał będzie miał przynajmniej dwie łapki w górę i przynajmniej jeden komentarz z literą A i E w komentarzu, no to zrobię ranking filmów czwartej fazy projektów Marvela. Rozpisujcie się z komentarzami spoilerowymi w sekcji poniżej. Rozłóżmy ten film na części pierwsze. Napiszcie mi, co wam grało, co wam nie grało, co wam się w ogóle nie podobało, co było zbędne, a może ten film dla was był idealny. Rozpisujcie się ze spoilerami w komentarzach poniżej, a reszta, która tu została, to w sumie nie muszę ostrzegać o spoilerach, no bo dotrwaliście do końca, to oznacza, że oglądaliście już ten film. Także piszcie, piszcie, piszcie. Na razie.